Czy to nie szczekają nasze psy? Znaczy nasz jeden pies? Widzę, że nie ma narracji z twojej strony. Zobacz, mgły nie... Mgły.
Oj, przebiegła.
Luna, tu! Luna, chodź! Luna!
Ona tam.
Luna, chodź! Luna!
To torpeda w tamtą stronę.
Ale jak poszła? Luna, tu, chodź! Luna! Luna!
Ona 3 km stąd jest. Wiesz? Ona w Nieporęcie.
Luna! Luna!
Luna, o biegnie, biegnie.
Luna! <laughs> Zobacz, zobacz, jaki pocisk. Obsrała się trochę, tak, obsrana. <laughs> Gdzieś poleciała?
A wiesz, jak tu dołem biegła?
No. <laughs> Bo trochę się zaszczekałam. Zaszczekałam się na dole. Luna, Lara, chodźcie tu! Tak, bo ona się, wiesz, zapomniała. I potem sobie przypomniała, że gdzie moi właściciele są. Gdzie Pancio 1 i Pancio 2.
Nie ma energii, trzyma.
Tak, ona, jej się baterie nie wyczerpują. Tak? Och, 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 och.
Ona nadal biegnie.
Cały czas biegiem, cały czas biegiem. Zaraz. Pa, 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 szuka. Ale tak, szła jak pocisk. <laughs> Bo to wiesz, adrenalina, nie ma ich, nie ma ich.
Czego ona?
Luna, chodź tu!
Nie przebiegła.
Szuka tego psa.
Go nawet tam nie ma. Może biegnie, biegnie, biegnie.
Luna! O, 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 o. Nie zmęczył się pies? Nie, no ja biegnę dalej. Zobacz, one te już sobie tutaj chodzą. Tu sikną, tu powąchają, a ta niezmordowana.
A chwila.
Ale naprawdę mają kondycję.
Jest chwila spacerkiem i już. Co ona tam słyszy w tym lesie?
Tu są różne odgłosy.
Nawet tego nie pobiegnie do tego szczekania psa. Z 100 km stąd.
Para, pa, para, pa, pa.
Co nie?